Które pan reprezentuje, ja mam wrażenie, to znaczy ja odnoszę takie wrażenie, że pan wszystko bardzo doskonale pamięta, wszystko mówi w imieniu przewodniczącego Rady Nadzorczej GS-u i nie byłoby w tym nic złego, gdyby tam pan nie pojechał jako przewodniczący Rady Gminy również i się na to nie powołał. I wie pan co? Nie wiem, ale
Ale to jest prawda.
złamał pan ślubowanie według mnie. Wystąpił pan przeciwko interesowi gminy, ponieważ no nie wiem, no sami państwo ocenicie co, jak, czy ktoś, osoba postronna tak, z tak dobrą wiedzą i wszystko mówi na temat, żeby odebrał, żeby zostało to przy gminie. Dlatego uważam, dla mnie w tej chwili, wie pan co, w związku z tym zaistniałym konfliktem interesów i na zajmowanym przez pana stanowisku w tej chwili, bo został pan obdarzony naprawdę takim wyjątkowym zaufaniem społecznym. I jeszcze sprawa nieobecności burmistrza, więc wydaje mi się, wie pan, tak kolokwialnie mówiąc, nie można mieć ciastko i zjeść ciastko. Mnie się wydaje, według mnie na następnej sesji powinien pan złożyć rezygnację z pełnionego przez siebie urzędu.
Ale przed sądem się mówi prawdę i to jest prawda.
Dziękuję.
No niestety, taka jest prawda.
Proszę państwa.